Dopiero stosunkowo niedawno ustalono, że starożytne gady nie zawsze miały skórę pokrytą łuskami, tak jak jest to w czasach obecnych. Stwierdzono ponad wszelką wątpliwość, że były również gady pokryte piórami, jednak dopiero co odkryty gad z Chin zaskoczył naukowców, bo zamiast piór miał skrzydła przypominające dzisiejsze nietoperze. Skamieniałe szczątki niezwykłego stworzenia odkryto w prowincji Liaoning w Chinach. Paleontolodzy szacują, że pokłady, w których znaleziono szczątki tego dinozaura, pochodzą sprzed 163 milionów lat. To nowo odkryte ziemskie zwierzę nazywa się oficjalnie Ambopteryx longibrachium. Badania pokazują, że należy on do grupy Scansoriopteryxów, a więc malutkich pierzastych dinozaurów wspinających się na drzewa. Jednak w przeciwieństwie do swoich krewnych, Ambopteryx longibrachium miał błoniaste skrzydła podobne do tych, jakie mają obecnie nietoperze. Naukowcy uważają, że dinozaury mogły szybować skacząc z drzew. Paleontolodzy sugerują, że te skrzydła były prawdopodobnie krótkotrwałym projektem ewolucji, która później poszła w kierunku skrzydeł pierzastych. Odkrycie z Chin to pierwszy przypadek gatunku tego typu, a warto pamiętać, że nietoperze to ssaki, a tutaj mamy do czynienia zdecydowanie z gadem. Ze względu na to, że do czasów dzisiejszych nie przetrwał żaden gatunek ptaków, który wykorzystywałby takie błoniaste skrzydła, może to świadczyć o tym, że był to alternatywny pomysł natury na latanie, który ostatecznie został porzucony i zastąpiony innym.